Cześć! Umiemy już używać prostych zmiennych. Dodatkowo korzystaliśmy z kilku klas i obiektów, takich jak BufferedReader czy Random. W tej lekcji stworzymy nasze własne klasy i obiekty. Zaczynamy! Zacznijmy może od definicji. Klasa jest szablonem definiującym postać obiektu. Opisuje właściwości i zachowania obiektu. Przykładowo klasą może być samochód. Będzie on miał właściwości, takie jak marka, kolor, moc, prędkość maksymalną czy aktualną prędkość oraz zachowania, takie jak przyspiesz lub zwolnij, które będą modyfikowały te właściwości. Następnie za pomocą tej klasy, czyli naszego szablonu, możemy stworzyć nowy obiekt, na przykład czerwone Ferrari, które może maksymalnie jechać 300 na godzinę, ale aktualna prędkość to 0, bo stoi w miejscu. Możesz myśleć o klasie jak o pieczątce z miejscami na wpisanie danych, a obiekt to przybita pieczątka na papierze i wpisane dane ołówkiem. Możemy je wymazać i zmienić. Tak jak na poczcie przybijają nam pieczątkę, a następnie wpisują datę. Każde przybicie pieczątki to stworzenie nowego obiektu. Spróbujmy stworzyć klasę, która będzie reprezentować wspomniany samochód. Na razie zacznijmy od opisania parametrów. Tworzymy nową klasę car. Tym razem już nie tworzymy metody main. W środku klasy tworzymy pola, czyli zmienne, które będą opisywały parametry naszego samochodu. Zacznijmy od nazwy i prędkości maksymalnej. String name. W następnej linijce int max speed. Dodajmy jeszcze int current speed. OK, mamy naszą klasę. Teraz tak jak wcześniej stwórzmy klasę lekcja 15 z metodą main. W niej będziemy tworzyć nowe obiekty. Tworzymy nasz nowy samochód. Rozmawialiśmy o różnych typach zmiennych. Nasze klasy też są typami. Więc deklaracja nowej zmiennej dla naszego obiektu to nazwa naszej klasy, czyli car, następnie nazwa naszej zmiennej, na przykład car. Równa się new i nazwa klasy, car z nawiasami na końcu. Czyli w zmiennej typu car o nazwie car zapisz nowy obiekt car. Ok, mamy nasz obiekt. Teraz możemy mu ustawić wartości pól. Robimy to, wpisując nazwa obiektu, kropka, nazwa pola równa się wartość. Czyli na przykład car.name równa się Ferrari.
Ok, nasz nowy obiekt to samochód Ferrari, więc powinien być szybki, dlatego ustawiamy max speed na 300. Nasz samochód na razie się nie porusza, więc current speed możemy ustawić na 0. Ok, obiektów możemy tworzyć wiele na podstawie jednej klasy, więc stwórzmy sobie kolejny. Wpisujemy car second car równa się new car. I tak jak poprzednim razem podajemy informację o naszym samochodzie. Wszystkie pieniądze wydaliśmy na Ferrari, więc drugi samochód to będzie Fiat 126P. Prędkość maksymalna to 80. A aktualna prędkość to 10. Możemy też odczytywać informacje z naszego obiektu. Wypiszmy je sobie na konsolę. Sout car1 plus car name. Tak samo z prędkością maksymalną. Sout max speed, car max speed. Została nam jeszcze aktualna prędkość, więc tak samo. Sout car current speed. Wypiszmy separator i informację o drugim samochodzie. Separatorem na przykład może być linia z wieloma minusami. I informację o drugim samochodzie.
Możemy teraz uruchomić nasz program. Ok, wszystko działa jak trzeba. Spróbujmy przejść debuggerem przez nasz kod. Zaznaczmy sobie breakpoint w linii czwartej i uruchamiamy program w trybie debugowania. W tym momencie w oknie debuggera widzimy tylko args. O nich też porozmawiamy w przyszłości. Przechodzimy teraz do następnej linii. Ok, teraz pojawił nam się nasz samochód. Debugger od razu też wypisał jego aktualne pola. Możemy też kliknąć na strzałkę przy car, aby rozwinąć i zobaczyć, co on ma w środku. Zaraz po stworzeniu nasz obiekt ma domyślne wartości parametrów. Typy liczbowe będą miały 0, boolean będzie miał false, a string będzie miał wartość 0. Jest to specjalna wartość, która oznacza, że nic tam nie ma. Jest to jednak coś innego niż pusty string. Przejdźmy sobie teraz linia po linii i zobaczmy, jak uzupełniają się nasze pola. Ok, teraz stworzył nam się drugi samochód. On tak samo jak poprzedni ma na razie wartości domyślne. Przechodząc linia po linii, zostaną one uzupełnione. Super, wszystko działa jak trzeba. Teraz w konsoli możesz zobaczyć, jak wypisują się poszczególne parametry. Umiesz już tworzyć klasy i z nich nowe obiekty. Na tym zakończymy tę lekcję. Spróbuj stworzyć swoje klasy, a z nich obiekty. Na przykład opisz człowieka. Może on mieć parametry takie jak imię, wiek, wzrost czy wagę. Stwórz za pomocą tej klasy nowe obiekty i wypełnij ich właściwości. W kolejnych lekcjach nauczymy się, jak możemy definiować zachowania naszych obiektów. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij subskrybować programowania na YouTube, obserwować programowanie.pl na Instagramie i Facebooku, gdzie publikujemy informacje o nowych lekcjach i ciekawostki oraz memy programistyczne. Cześć!